17. rocznica Wargamingu, tak jest, Falati?
Mhm.
I z tej okazji właśnie każdy, kto wpisze w grze na stronie World of Tanks lub World of Warships Albany, otrzymuje właśnie ten drugotierowy krążownik amerykański, którym za chwilę rozegramy bitewkę, ale tak na początku jeszcze chciałbym się spytać, czy ten okręt ma jakąś swoją historię?
Szczerze mówiąc, nie bardzo.
Zasadniczo to nie. Jest to jeden z okrętów budowanych w ramach wielkiej modernizacji floty amerykańskiej na początku XX wieku.
Aha.
Także jak możecie zobaczyć, to bez tego kamuflażu jest taki śliczny, on jest taki malowany. To jest ten okres, kiedy okręty były ładniejsze niż funkcjonalne. Był taki króciutki okres właśnie na przełomie XIX-XX wieku.
Mhm.
Ogólnie wycofany, chyba nigdy go nie użyto tak naprawdę.
Mhm.
No nie, dlatego, że on był już troszeczkę, wiesz, on był o wiele za stary na drugą wojnę światową, a nie wiem, czy użyto go w wojnie amerykańsko-hiszpańskiej, bo to była jedyna wojna, na którą on by się łapał w miarę jako nowoczesna łajba.
Bojowo. Znaczy to byłoby trochę trudno, bo był chyba zbudowany jakoś rok po niej.
Mhm. A tak.
A nie, nie, służy w tej wojnie, tak.
Nie? O jednak.
Tak. Chodzi o to, że on został wprowadzony do służby w roku 1900, więc tak jeszcze się załapał.
Mhm.
Mhm. Takie pytanie techniczne, bo ja nie jestem takim znawcą okrętów. Koło tych głównych kominów są takie małe, zagięte. Co to jest? Takie.
Wiesz, co to jest? To są wloty powietrza.
Aha. Do czego one są potrzebne?
Dla maszynowni i pomieszczeń pod pokładem.
Czyli kiedyś jeszcze nie było klimatyzacji.
Po prostu wentylacja.
Aha.
Tak, tak, dokładnie. To jest po prostu wiesz, to jest po prostu odpowiedniej klimatyzacji. Te największe, w takim największym zagęszczeniu są po to, żeby podawać powietrze do kotłów. Żeby zapewnić sprawne działanie maszynowni.
Mhm. 6 głównych baterii 152 mm na drugi tier wystarcza. Tylko niestety zasięg ognia 6 km z groszem. Trochę za mało.
No,
Dobra.
Zauważ, że...
troszeczkę.
To lecimy, no.
A teraz pomyśl, no.
Faja.
A teraz pomyśl, jakby dać tam dowódcę z tym, ze zwiększonym zasięgiem artylerii.
A właśnie, ja mam St. Louis, sobie wziąłem dowódcę i on tu ma sporo już po... Ale dobra, to za mało, żeby dać mu chyba ten perk z większą z zasięgiem właśnie artylerii. Dobra, to ja jestem gotów. No i lecimy.
Ja bym tu jeszcze pragnął zauważyć, że oprócz artylerii głównej 6 pukawek jest jeszcze są 4 pukawki no, pośredniej w tym przypadku, to jest 120 mm, czyli nie aż tak słabo jak na ten tir. One mają zasięg 2 km, ale Albany się właśnie dlatego świetnie się sprawdza na bardzo bliskim dystansie, poniżej 2 km, bo ma nagle z 6 pukawek robi mu się 10. I to już jest właściwie podwojenie jego możliwości bojowych. Ale to jest ten właśnie ekstremalnie krótki zasięg, ekstremalnie krótki dystans walki.
Z drugiej strony mamy Chestery razy 3. Damy im radę?
Tak, jeśli będziemy się trzymać tak, żeby to oni wpływali w nasz zasięg, a nie my będziemy ich ścigać, to tak.
Tak.
Bo Chestery mają większy zasięg artylerii.
Dobra. Obeki.
Tak, zasadniczo tak. Chyba że Chester to z bliska, to wtedy możemy w jego dziób strzelać z przeciwpancernych.
Tak jest, tak jest. Jak widać,
Bo on tam ładnie łapie.
Dobra, ja płynę w waszym kierunku. Kopcąc ile się da.
ja tu widzę już kolegę Lanieda. Falatti również full naprzód, silniki zapalone.
Tak jest. 15 węzłów, 16 węzłów, 17.
Tak widać ładną kotwicę z przodu okrętu.
No, kotwicy, w ogóle wiesz, całą dziobnicę, bardzo ładne zdobienia, takie jeszcze można powiedzieć mocno w stylu XIX-wiecznym.
Mhm.
Tak jest, tak jest. No bardzo ładny ten okręcik. Jeszcze nawet fajnie by było tak żagle mu założyć. Jeszcze ładniej by wyglądał, nie?
No.
<laughs>
Wiesz, być może przewidywano, że wiesz, być może te wysokie maszty były po części, tak wiesz, tylko nie chciano się przyznać przed całym sobą, na wypadek, gdyby zabrakło paliwa, to wiesz, jeszcze rozwiesisz żagle i jeszcze jakiś tam napęd masz.
No w sumie, jakby nie było żagli, pozbyto się właśnie na przełomie XIX-XX wieku w marynarkach wojennych.
W marynarkach wojennych tak, przy czym zdaje się, że jeszcze w I wojnie światowej, czy krótko przed I wojną światową były takie przypadki, że użyto żagli pomocniczo, a w przypadku jakiejś eskadry torpedowców zamówionych dla Ameryki Południowej, które po prostu część drogi z Wielkiej Brytanii pokonały na żaglach, ponieważ nie miały zasięgu takiego, żeby, wiesz, pokonać drogę samodzielnie na, wiesz, na paliwie.
No i niestety 6 kilometrów 28
No troszkę mało.
Ja myślę, że ktoś się chyba zastanowi i dorzuci mu chociaż z pół kilometra, bo w tym momencie on chyba ma słabszy zasięg niż jedynki.
maksymalnie.
Tak.
No, także no, sorry.
Ale ładnie wygląda, nie?
Ale przecież...
Tak, ma jeszcze jedną zaletę, znaczy ma w sumie jedną zaletę, słuchaj, jak popatrzysz na czas lotu pocisków, to jest dosyć krótki, więc...
No i co? No i przecież jest u dowódcy można dać jakąś umiejętność, która zwiększy ten zasięg.
Tak, jest na czwartym, tak, jest na czwartym, wiesz, jest na czwartym poziomie, ale mówimy tutaj o okręcie premium, więc można wrzucić dowolnego dowódcę, który ma tę umiejętność. Na czwartym poziomie masz skilla, który zwiększa zasięg dział o kalibrze poniżej 155 mm o 20%. Więc w tym momencie zrobi się z tego, wiesz, ponad 7 km.
Czyli...
7 km z takim ładnym hakiem.
No i to już ma jakiś sens, nie?
No.
Około 7,5 kilometra to już naprawdę zdecydowanie lepiej.
Kurde, Chester na 6,6. No po prostu...
I nie sięgasz.
Bolesne.
No, bardzo. Wiesz co, to paliko to jest tylko, wiesz, gift tank na drugim tirze. Gorzej jak masz pancerniki amerykańskie kontra japońskie.
To nie jest gift tank. No.
I tam jest dramat, jak nie masz zasięgu.
No.
Ale znalazłem godnego przeciwnika, ALBANY po drugiej stronie.
O! ALBANY się zbliża i to jest wiwek.pl. Ładujemy.
Trudno, będziemy topić.
A, próbowałem rozwalić górę.
No i co jest? Zadaje minimalne obrażenia. A, znowu turbina.
Ja tu ich flankuję. Niech oni się zajmą wami.
Ej, flankuję w zaskakującym ataku od czoła. Ej, ale wiecie co?
<laughs>
ALBANY, muszę to powiedzieć, ma bardzo celne pukawki. Tak jak patrzę teraz, to skupienie ładnie w tego wrogiego ALBANY weszło.
No, bardzo dokładne są, to fakt.
Tak idealnie po prostu, wiesz, pyk.
A teraz spróbuję lepiej. Lepiej się gra na pepekach.
Dobra.
I spłonąłem.
Zniszczony.
Dobra, ja tam widzę takiego ładnego, dużego Chestera, który aż prosi się, żeby go pobić.
Tak, tak. Prosi się, prosi, tak jest.
Zwłaszcza, że on do mnie strzela, więc prosi się tym bardziej.
Ja tu mam też Chesterka.
O, wow!
Spróbuję zaraz z pepeków go klepnąć.
Przebiłem mu cytadelę za 3700.
No mówię, pepeki lepiej.
Dobra, 1400 salwa z obeków.
Teraz go
I pepeki 900.
unieruchomiłem. Teraz za 2000 z pepeków.
Ale to będzie szybka bitewka, nie?
Niestety palę się jak cholera, ale znowu go trafiłem za 4000.
Eri. Chyba na awku. A nie. Coś strzela.
Kasi datę.
Celne pukawki.
Niestety zostałem skierowany do broni podwodnej. Ale powiem tak, 3 cytadele, 30 trafień, jedno zatopienie. Hej, jest lepiej niż się spodziewałem.
Biją. Niestety podpalili mnie.
Dawaj, kończ Eri.
Już, już, już. Dobra, i teraz... Co, już koniec? A nie.
No. Skręcasz na ten.
Nie, jeszcze dwie łajby i do widzenia. Dodatkowo łajby wcale niedaleko.
Jedna.
No.
Spiesz się lepiej, bo już tutaj długo to nie potrwa.
Dokładnie, śpieszmy się zatapiać Sebastiana.pl.
Sebastian, będziesz na YouTubach. A on mi uciekł. Poza zasięg niestety.
To nieuczciwe, to nie fair.
No i po bitwie... Ja oczywiście niezbyt mi poszło, ale
Hej, 62 tysiące.
Czego?
zarobek?
Damage'u?
Nie, kasy.
Aha, no ja mam 40 tysięcy, a prawie nic nie zrobiłem.
A wynik taki przeciętny, no. No, 20 tysięcy damage'u zrobiłem.
Tak jest, tak jest.
Nie najgorzej, ale też bez przesady nie jest to jakiś kosmiczny wynik.
Mhm.
No ale można okręcić na nim fajne rzeczy, tylko faktycznie apeki.
No.
Bo jak podwaliłem sobeków, to minimalna skuteczność była.
Tak jest, tak jest. Czyli można powiedzieć przyjemny okręt może być, tylko warto zakładać na nim dowódcę z tym perkiem, gdzie on jest.
Ogólnie szkolić sobie dowódcę swojego najlepszego czy coś.